Dobra, zaczynamy od kierowcy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak wczoraj miałyśmy czterdzieści stopni, tak dzisiaj mamy zimno. Śniegi. Udajemy się na kanion. Przynajmniej się staramy. Oczy, no, wprawdzie miałyśmy bluzki na ramionczkach, ale Asia... Teraz ubrałyśmy wszystko, co miałyśmy. Wyruszyłyśmy z Flagstaff pół godziny temu. W Las Vegas też było słońce. Tralala.
Kogo pozdrawiamy?
Pozdrawiamy kogo? Wszystkich.
Pozdrawiamy swoich bliskich. Pozdrawiam mamę Zosię, tatę Rysia, brata, żonę, brata Michałka, no i wszystkich znajomych. Iwonka.
Iwonka? Kogo pozdrawia Iwonka? <clears throat> Mamę, tatę, babcia. Babcię. <laughs> Tata Tomka, siostrę Renię oczywiście. No i całą ekipę, oczywiście całą ekipę z Meksyku, jakby nie było.
A i Mek- Meksyk pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Meksyk.
Kochamy was, mimo wszystko.
<laughs> Mimo wszystko. <laughs> My już tęsknimy, naprawdę.
My już tęsknimy.
<laughs> Już tęsknimy. Ym, co jeszcze? Pozdrawiamy Majkę i Monikę, tak?
Maję, Monisie, tak jest.
Tak, tak. Dobra, wrócimy później.